Siemano! Dzisiaj dopierdzieliło z rana wody. Nie wiem ile litrów, bo nie sprawdzałem jeszcze, ale naprawdę, naprawdę dużo, dużo. No i postanowiliśmy z Kubą, że dzisiaj będzie dzień wapnowania. Tutaj wczoraj kosiliśmy żyto. Performer. Bardzo ładnie dało. 11 700. Całkiem spoko. Nigdy w życiu tyle nie nasypało mi żyto. Naprawdę jestem pełen podziwu. No i tak, dzisiaj wapnujemy, dzisiaj lecimy z wapnem. Wapno Supla Gran chyba, jak dobrze pamiętam, chyba Supla Gran. Będzie trochę głośno, ale muszę zobaczyć, jak to będzie. Oj. Ładnie leci. Oraz tu sobie o tak zrobimy. O, no i dobra, ładnie dolatuje do samego końca. Daleko, nawet za daleko go niesie. Ale schodzi, pierdzielony. No ładnie. Bardzo ładnie się obsypuje w rozsiewaczu. Znaczy się Kuba takim zwykłym jakimś tam rozsiewaczem próbował to siać. Niby nowy, ale z Białorusi przywieziony. No i jednak coś tam z nim jest nie tak. Bo z tym wapnem sobie nie mógł poradzić, nie? Bo tam są te mieszadła, które są, one się obracają z taką samą szybkością jak tarcze. No i problem jest tego typu, że te mieszadła po prostu mielą to wapno, nie? A Bogwal ma te mieszadła zrobione na mimośrodzie i one jak czują opór jakiś duży, to po prostu się obracają na tym mimośrodzie i omijają tą przeszkodę, tak? Więc tutaj zdecydowanie, zdecydowanie lepiej Bogwal działa i z takimi rzeczami zdecydowanie lepiej sobie radzi. Tutaj trzeba będzie przelecieć dwa razy. Dwa razy i pewnie zbraknie. Powinno się skończyć. Akurat do miedzy dolatuje, ładnie jest. Także tego profesjonalnie. Na 2 hektary wysiejemy tonę 200. Więc powinno być dobrze.
Może troszkę mocniej. Tak może. Podamy wapno, od razu z automatu będzie się... Ale daleko rzuca. Podamy wapno z automatu, od razu będzie się lepiej słoma rozkładała, resztki pożniwne. Także no leci daleko w ciul. Bardzo daleko się rozrzuca. Fajny plus wapna. Generalnie same plusy w tym wapnie, bo zazwyczaj w workach, Boże, w innych wapnach, gdzie tam zamawiałem, to za wkłady foliowe trzeba było dopłacać, tak? Żeby wapno było w zwykłym worku, tym wiadomo, w big bagu, plus wkład foliowy, to zawsze sobie życzyli jakieś tam dodatkowe pieniążki, nie? A tutaj nie, wszystko w standardzie dostajecie. Supla grat. No i może pokażę wam, jak to w ogóle wygląda, nie? Zobaczcie. Ładnie się osypuje w bogu. Ładnie leci, tutaj nawet grama nie ma gdzieś tam zastoju, żeby przytrzymało. No i chyba trzeba do końca go otwierać. Widać, tam ładnie dolatuje do końca. No mówię, jest fajnie. W tą stronę już tak ładnie nie widać. Ale mówię, jest całkiem, całkiem jest niezłe wapno. Jeśli chodzi o wysiewanie, tak, jeśli chodzi o efekty, to zobaczymy. Na pewno wam tutaj będę na bieżąco relacjonował to wszystko, jak ono tam działa. Tutaj te kolejny, co ja sobie powyjeżdżałem. Tu muszę wolniej, żeby tam dorzuciło. Matko Boska.
No i dobra, lecimy. MK trójka, Kiper. I lecimy, tak? Znowu pakujemy. Mówię, granulka jest naprawdę przepiękna, tak? Bardzo, bardzo ładnie nam tutaj się rozsiewa. Kuba właśnie też mówi, że kurczę, mówi, ale fajnie, jak polifoska. Dajcie, tu muszę trochę opuścić. O tak, żeby było. Jednak powiem wam, że po tym roku stwierdzam, że wapno to jest podstawa. Pamiętajcie jedno, ile dacie, tyle zbierzecie, tak? Nawozu można troszeczkę mniej gdzieś tam przyciąć, można go nie dać wcale, ale wapno musi być. Wapno wam odblokuje wszystkie składniki i tak naprawdę jeżeli ktoś tam kasy nie ma, no to rok, dwa jest w stanie oszukać bez nawozu, nie? Tak naprawdę. No ważne też jest, żeby słomę zostawiać, tak? Żeby kurczę, no nie zabierać tej słomy do zera, jeśli nie macie gnoju, tak? No bo jeżeli to zabierzecie, to tak naprawdę więcej szkody wyrządzicie polu niż dobra, tak? No bo ktoś mówi, bo słuchaj, jak co roku ścinę słomę, to ona mi się nie rozkłada. No nie rozkłada się, bo widocznie coś jest nie tak w glebie. Albo jest nie takie pH, albo nie ma tego życia glebowego, które trzeba gdzieś tam w jakiejś postaci dostarczyć, tak? No trzeba się po prostu pochylić nad tym tematem i zastanowić, tak? Co ja robię źle, że ta słoma na następny rok się wyoruje, tak? Bo ona się nie powinna wyorywać. No i tu będzie znowu kolejna cyk, jedna.
O matko boska, kurna wodna. No i lecimy dalej. Tam było dobrze dosiane do miedzy. Także tutaj cyk, tam środek na grubej rurze przeleciany. Więc też powinno być dobrze. Tam się odsunąłem, czyli dorzuca do samego końca. To jest właśnie brak GPS-u, nie? Na GPS-ie byśmy zmierzyli. Ustawiamy szerokość roboczą. Cyk, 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 zadajemy. GPS nas prowadzi. Słuchaj, źle jedziesz, tak? Skręć tam tyle i tyle centymetrów w tą stronę, nie? A tak to jak zwykle wszystko opiera się na oko. Ale cóż, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. No i też trzeba będzie wrócić środkiem. Dorzutkę jeszcze zrobić. A wapno pójdzie, wapno samo z siebie będzie prowadziło rozkład właśnie tutaj tych resztek pożniwnych. Do tego jeszcze pójdą bakterie i powinno być dobrze. Akurat wapno idealnie przyjechało, tak? Transport przyjechał. Boże, jedyny w czwartek. Tak, w czwartek przyjechał transport. Czy w środę? W środę. Dzisiaj sobota. To w środę przyjechał transport. No i znowu bruzdy. Tu spróbujemy tędy przejechać, to nie powinno być bruzd. O, i tędy znowu. No już praktycznie końcówka.